Jesteśmy widzowie na Alexa.
Lubisz ten kemping?
Słuchajcie.
Zobaczcie tutaj, jakie piękne bałwanki. Ja nie wiem, czy to będzie widać na kamerze.
I proszę Państwa, późno, bo późno, pogoda nie rozpieszcza, ale startujemy. Już zestaw podpięty. Czekam tylko na Anię i ruszamy na imprezę mikołajkową. No oczywiście nad morze. Ania tam jeszcze w domu ogaryna. W sumie już buty zakładała, więc myślę, że za chwilę będzie. A my z Kubusiem co? Wsiadamy i lecimy. Tak? Czekamy na mamę i jedziemy.
Mhm.
Bo już kurczę, naprawdę zrobiło się bardzo późno. Chcieliśmy wyjechać o czwartej, piątej, już jest szósta. Jeszcze nie wyjechaliśmy, więc miejmy nadzieję, że za chwileczkę ruszamy.
No i słuchajcie, wjeżdżamy. Wjeżdżamy na kemping Alexa.
Standardowo, któryś rok z kolei.
Czuć już ognicho. W sali kominkowej już się zebrali ludzie, widzę. Przyczepy przystrojone. Tam nawet jakiś mrugacz. Samochody przystrojone. Fajsko. Zobaczymy, jak to będzie.
Jesteśmy widzowie na Alexa.
Lubisz ten kemping? Bardzo, co? Tu są same atrakcje.
A patrzcie, pokażę wam coś.
Tu są same atrakcje dla dzieci. Co takiego chcesz pokazać widzom?
Mama o tym nie wie.
O, Mikołaj przyniósł Kubie takie piękne auto.
No, dzisiaj rano.
Dzisiaj rano on napisał list do Mik...
A mama mówiła, żeby nie wziąłem na kempinga, wziąłem, bo bardzo mi się chciało.
Żeby mnie wziął, a nie żeby nie wziąłem.
I to jest Lambo. Patrzcie.
Lambo. Takie mamy Lambo i zaraz...
I to było w takim dużym pudle.
A, z, a powiedz, komu napisałeś list? Kto przekazał list Mikołajowi?
Pomocnik Mikołaja.
No tak, ale kto, kto wysyłał twój list do Mikołaja? Komu go dałeś?
Mikołajowi.
Nie, no komu pisałeś list? Kto zabierał ze sobą list? Gdzie byliśmy? I pisałeś Lambo i dyktowałeś.
Na dziko.
No.
E, e, nie pamiętam gdzie, ale w łebie.
W Lubiatowie.
No.
I kto to wziął ten list ze sobą?
Nie powiem.
Ciocia Ewa i wujek Konrad.
No.
I oni przekazali go Mikołajowi i, i takie dostał Kuba prezenty wymarzone, że fiu fiu.
Mikołaj!
Co tam, tata?
Nic, prezenciki, jakieś te vouchery do tego.
Co dostaliśmy?
Trzymaj.
Mikołaj!
Tak, Mikołaj.
Pani Mikołaj.
Pani Mikołajowa.
Słuchajcie, ustawieni. My tu stoimy. Tomek, Krzysiu. I idziemy zobaczyć na salę, co się dzieje. Oczywiście już jest ciemno, to za wiele wam nie pokażemy, ale jakieś jeszcze urywki. A oczywiście już dokładniej widzimy się jutro. Słuchajcie, ciężko dojść do sali kominkowej. Dzień dobry. Przepraszam, a pani co tutaj robi?
Dzień dobry. Witamy. E, ja tutaj mieszkam.
A, a, to, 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 to tak, kojarzymy, kojarzymy, tak. Słuchajcie, jest nadzieja, że dojdziemy na salę. Zobaczcie, jaka ekipa z tyłu. No ale oczywiście masę znajomych, jak to na Aleksie. Bardzo fajnie, miło, sympatycznie. Ale już zbliżamy się do sali kominkowej. Jest i ognisko, już widać. A tam oczywiście masa ludzi się bawi. Słuchajcie, muzyka gra, za dużo nie nagramy. Ale ludzi masa. Także zaczynamy się bawić. Zebraliśmy grochóweczkę i wszyscy spożywamy. Smacznego. I mamy dzisiaj sobotę mikołajkową. Pogoda nie rozpieszcza. Prawie cały dzień siedzimy w przyczepach, w kamperach. Ze względu na to, że cały czas padało. Już was odwrócę. Pokażę wam, jak to wygląda. Oczywiście postaramy się jeszcze wieczorem przejść, żebyście zobaczyli, jak mają ludzie ładnie przystrojone światełka. Bo tam już widać na busiku. Tutaj też całkiem fajnie. Ale dzisiaj, słuchajcie, próbujemy e, zrobić kociołek. Będziemy go robili w sumie pierwszy raz. Nasz kolega Paweł trochę poczytał, kupił kociołek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie jest rozpalone ognisko i teraz widzę, że chłopaki już pakują do kociołka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wygląda całkiem apetycznie. Oczywiście później jeszcze pokażemy, co z tego wyszło.
Paweł, ale tyle? Tak. Tak? Dobra. To ogólnie... Ale trafiliście na to?
Tam już jak będzie słychać w tle, muzyka zaczęła grać, balanga się zaczyna na sali kominkowej.
Przestało padać. Zimno, kurczę, jak cholera, a ludzie zaczynają wychodzić. Dobra, a my próbujemy z kociołkiem. Dam znać, co nam wyszło, czy nam wyszło. Nie wiem, czy ogień nie jest za duży, co?
Trochę tak. Kurde, nie mam do bardziej żarek ogień. Podobno.
Ja to podniosę, Paweł, a ty tamtego wysuniesz może, co?
Teraz do przodu?
Tak. Weź go wysuń.
No. Chciałam wam pokazać, jak wygląda kemping wieczorem. Przejdę się troszkę po alejkach. To jest teraz ten czas. Tu wisi Mikołaj na drzewie. Bałwanek. Słuchajcie, ludziska są bardzo pomysłowi. Jak co roku. Podoba mi się. Naprawdę. Trochę pochodzę. Super towarzystwo. Dopisuję. Naprawdę, kurczę. Właśnie stwierdziłyśmy, rozmawiałyśmy z koleżankami i stwierdziłyśmy, że jednak na kempingach ludzie są czadowi. Zobaczcie tutaj, jakie piękne bałwanki. Ja nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Ale latają prezenty. Bałwanek, Święty Mikołaj. Czady. O, Mikołaj. Nawet auto jest ubrane, nie wierzę. No petardunio. Pięknie. <laughs> Czad. Normalnie, słuchajcie, wioska Świętego Mikołaja, nie ma co. Świąteczna muzyka. Boże, ludzie naprawdę są pomysł- pomysłowi. Ekstra. Kurde. Nie wzięłam naszego projektora, też mamy coś takiego, ale nie wzięłam. Jakoś tak po pracy, szybko, szybko. Biegusiem, biegusiem i o. A tam koło nas prawdziwa wioska Mikołaja. No powiedzcie sami, czy nie wygląda to cudnie.
I mimo, że ten weekend tak szybko, taki krótki, tak szybko się kończy, to jednak chce się ludziom. Naprawdę chce się te wszystkie światełka, lampki, gadżety, wszystko powyciągać, powłączać. Będę musiała podłożyć muzykę na pewno, bo tu coś leci, ale spójrzcie. Wszystkie auta <laughs> poubierane, nie no, petardunio. Przepraszam, a co pani tu robi?
Ja tutaj mieszkam.
A tu! A no właśnie, pozdrawiamy Alicję.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy. Chyba będzie uroczyste odpalenie choinki, syneczku. Idziemy zacząć? Daj łapkę mamie, bo masz ciepło, a mi zimno. Zaczymy, bo się ludzie zbierają, a myśmy nawet nie przeczytali, o co ma się dziać i o której godzinie. Słuchajcie, a teraz ogłoszenie konkursu na najpiękniej ubraną przyczepę. No jak widzieliście, my nie bierzemy w tym niestety udziału, bo coś nam nie poszło, ale to wszystko wygląda cudnie.
Drugie miejsce ma parcela numer sto dziewiętnaście. I parcela numer czterdzieści sześć.
Zolciaki wygrali. Pozdrawiamy. Postarali się. Pięknie. Super chruper. I właśnie to jest ich przyczepka. Patrzcie. Normalnie cały mikołajowy kącik. Cudnie. Choineczka. No i pięknie i co? A teraz dyskoteka dla dzieci z Grinchem. Taka imprezka.
No i tak spędzamy ten weekend mikołajkowy. Niestety pogoda w tym roku nam nie dopisała. W zeszłym roku było śnieżnie, więc było pięknie. Było mroźno, ale, ale to powietrze było takie zimne, ale suche. A w tym roku niestety kropi. Jesteśmy ciepło poubierani, ale wilgoć daje się we znaki, więc... Ale nie ma tego złego, liczy się towarzystwo, liczą się ludzie, liczy się zabawa. Jest pięknie. Polecamy, słuchajcie, polecamy wyjazdy mikołajkowe. Gdziekolwiek polecamy sobie zorganizować samemu taki wyjazd, przystroić się i bawić. To naprawdę robi robotę. Jak miło się spędza czas w takiej atmosferze świątecznej. Pozdrawiamy. No niestety kociołek nam się nie udał, ale to jakby trochę nie z naszej winy. Trochę nie z naszej winy, bo na tym palenisku, przy tym wietrze i z tym ogniem to tak nie bardzo. Kubuś, daj gardełko. Połknij, myszko.
Słuchajcie, cały, cały gar jedzenia do wyrzucenia. Wszystko się poprzypalało. No i nie... No nie wyszło. Trudno. Pierwszy raz porażka, następnym razem się uda.
A wcześniej widzowie, widzowie, a wcześniej robiliśmy, możecie zobaczyć na filmiku, jak robiliśmy na innym kempingu kociołek z ciocią Pauliną, ale nam się udał.
Tak.
No.
Tam był bardzo dobry, nam się udał. A teraz czekamy i za parę minut zabieramy was, bo jeden z uczestników zlotu będzie...
To nic. Przygotował niespodziankę.
Właśnie.
Czyli
To nie mówimy,
Nie mówimy.
zobaczycie.
nie mówimy co. E, postaramy się to nagrać.
Wow! Wow!
Kolejny Sylwester tego roku, proszę Państwa, to już jest nasz czwarty albo piąty, a jesteśmy trzy tygodnie przed Sylwestrem, także my jesteśmy wprawieni. My jesteśmy naprawdę wprawieni. W tym roku przez całe wakacje na każdym wyjeździe były fajerwerki. No po prostu jestem masa, naprawdę.
Masa ich była, to prawda.
No i słuchajcie, niedziela. Dzisiaj wiaterek się uspokoił, po południu ma padać. Morze spokojne. Troszkę się pobawiliśmy. Już dzisiaj widzę, że dużo ludzi e, haczy przyczepy, kampery. Ja właśnie muszę iść po wodę, bo musimy pozmywać. Już tam kamperki też się opróżniają, zlewają szarą wodę i powoli wyjeżdżają. A ja póki co idę wody ponosić. Posłuchajcie, mimo tego, że na parceli nie ma wody i pamiętam, że w zeszłym roku musieliśmy chodzić do łazienek, to tutaj przy zrzucie szarej wody dla kamperów jest słupek i tam jest normalnie woda. Także daleko nie mamy. I zobaczcie, tu jest słupeczek i tu sobie nalejemy wody. A my tu jeszcze wszyscy stoimy, kawusia wspólna. I zastanawiamy się, czy jeszcze obiad zjemy tutaj, czy polecimy gdzieś dalej. Proszę, a tu drugie śniadanko
Prawo serii. Z deserem. Z deserem, ale mamy kawę, mamy ciasto.
z deserem.
Smalec, ogórki kiszone, także wszystko jest.
Jest dobrze. Nie pada, nie wieje, jest dobrze.
Barbarę mamy nawet, Barbarę mamy ładnie, tak proszę.
Tu Damian z Basią już spięci. Też uciekają, mają kawałeczek dalej niż my. Ale Basia jeszcze nie chce jechać, jak widać.
Oczywiście, że nie.
Basia jeszcze chce zostać. No już wszyscy powoli wyjeżdżają. Zaraz tu kurczę sami zostaniemy. Ale tam jeszcze trochę ekip jest. Jak widać. Zresztą z drona widzieliście, bo dopiero teraz latałem, także już tam dużo wyjeżdżało. Ale jeszcze parę ekip zostało. Dobra, to na tyle. Na razie widzimy się później.
Posprzątaliśmy, słuchajcie, poukładaliśmy. Tak, generalnie i z wierzchu. Tam siedzi nasz świąteczny skrzacik, ale pakujemy się i weekend mikołajkowy dobiega końca. Było fajnie, chociaż pogoda w tym roku nam nie dopisała. W zeszłym roku był śnieg i było dużo, dużo lepiej. Tak jak mówiłam wcześniej, teraz była taka mrzawka, wilgoć i był tak, ale jest y, przez to taki przenikliwy mróz, taki, taki ziąb.
Tak, dzisiaj jest tak bezdeszczowo i bez wiatru.
O, pa!
I wyjeżdżamy, słuchajcie, jedynymi praktycznie z ostatnich. Znaczy przynajmniej z naszej ekipy.
Tak, wy... jest jeszcze jasno, więc y, jakby czas mamy dobry, natomiast wszyscy się zbierali dzisiaj z rana, nie? Mikołajki,
Tak, ja chyba jeszcze wodę spuszczę od razu.
Mikołajki skończyły się w niedzielny poranek, bo wszyscy, no było bardzo dużo osób z daleka, więc nie dziwię się, że wyjeżdżali szybciej. My się spakowaliśmy teraz i się zbieramy.
Zaczepiamy i ruszamy. Dzięki, że byliście i do zobaczenia.
Do zobaczyska.
Pozdrawiamy.
Dzięki bardzo, pa!
Pa!